Dzień dobry, Anna Mendela, Instytut Nauki LEKTIKON. Bardzo mi miło przywitać Państwa na dzisiejszym szkoleniu, jak z kwaśnych cytryn zrobić lemoniadę. Chciałabym odnieść się do dwóch grup osób, do dwóch grup nauczycieli. W jaki sposób dotrzeć do tych naszych kwaśnych cytrynek, do tych uczniów, którzy może stwarzają problemy, ale bez tych uczniów nie istnieje szkoła. Nie warto wszystkich traktować tak samo. Warto dotrzeć do tych naszych uczniów, zbudować relacje. Tam, gdzie jest dwoje ludzi, tam pojawia się konflikt. Zachęcam Państwa do tego, żeby nie pisać, a rozmawiać, bo bez fundamentów nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Warto próbować, warto zadbać o ten odpowiedni język, więc zachęcam Państwa serdecznie. Lepsze niż seriale na Netflixie.